Cześć, witajcie, tu Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wymienimy sobie yy, tarcze i klocki z przodu w Octavii dwójce F L C. Tarcze dwieście osiemdziesiąt osiem. Trzeba będzie zdjąć jarzmo też. Także bierzemy się. Pokazuję to Wam, słuchajcie, tak jakbyście to robili pod domem, czyli bez podnośnika, bez kanału. Specjalnie nie pojechałem ani na kanał, ani na podnośnik, żeby to tutaj się poszarpać przed domem. Także pierwsze co, to tak. Sprężyna przeciwbrzęczeniowa od zacisku. Ciach. Mamy. Następne co, słuchajcie, to musimy odkręcić yy, tą śrubkę, która pozycjonuje tarczę. O. Dam Wam radę, dam Wam tipa przy każdym zmianie kół czy jakimś tutaj serwisie. Ruszcie tą śrubeczkę, żeby ona się nam tutaj nie zapiekła, bo potem wiercenie, gwintowanie to nic przyjemnego jest. Ok, to mamy. Yy, dalej. Żeby zdjąć zaciski, musimy pozbyć się najpierw tych tutaj korków uszczelniających. Takich dwóch, z góry i z dołu. O. I następnie imbus numer siedem. Jedziemy. Tam w środku są takie trzpienie do zacisków i to musimy ruszyć. Ok, dajmy to tak, uwaga. Opsa, poszedł. Drugi na dole. Opsa, jest. Lecimy z tematem. Dobra, mamy wykręcone. Teraz słuchajcie, yy, musimy sobie pomóc śrubokręcikiem i te trzpienie delikatnie wypchać, o, żeby, żeby z tyłu wyszły łebki, bo, bo, bo nie wyjmiecie zacisku. One muszą być cofnięte. Nie chcę zejść, słuchajcie, trzeba sobie pomóc trochę łomikiem. Wezmę łomik.
No, przed chwilą hamulec trzymaliśmy, żeby tą śrubkę odkręcić. Ale do czego jest łomik? O. O. Tak nie robimy. Tak nie robimy. Słuchajcie, bo tak nie... Nie patrzcie, klocek się zamortyzował prawie do zera. Pomierzymy sobie potem tarczę. A ten... Ten trochę mniej. To on by jeszcze pojeździł, nie? Ale dobra. No, to te trzpienie, widzicie, trzeba wyjąć. Trzeba będzie je obczyścić z tego tutaj yy, szczotką, czy delikatnie papierkiem, czy spirytusem. Tego nie wolno za bardzo drzeć papierem, bo to jest... Tutaj ma pracować w tych uszczelnieniach, no ale są brudne. Ale to ładnie schodzi, nie? O, widzicie. Ok, to do wyczyszczenia. Zacisk. Zacisk podwieszamy na drucie. O. No dobra, słuchajcie. Co z tą tarczą? Czy ta tarcza zejdzie nam w ogóle? Najpierw ją spróbujmy, póki mamy jarzmo w jakiś sposób. O, ale ta tarcza to jest... Nie wiem, ja tych tarcz chyba nie, nie zmieniałem. No spróbujmy, czy ta tarcza zejdzie. Poproszę młotek. Czy ta tarcza zejdzie? Z drugiej strony miałem problemy. Uwaga. Jak się sypie. Uderz ją od dołu tutaj w to. Tu. No. Dobra. Tutaj też będą problemy. I trochę opukajmy, tak? Jakbyście zdejmowali tę tarczę tylko w celu, załóżmy, wymiany piasty, no to tak nie, nie, nie można jej napieprzać. Wtedy jest kłopot pewien. Tak jak na jednym filmie, jak z tyłu robiłem.
O. I odpuściła. Dobra, tarcza jest nasza. Ona oczywiście tutaj, słuchajcie, no, jakbyście się nie pchali, z jarzma nie wyjdzie. Małe tarcze w, w dwieście osiemdziesiąt wychodzą. No niestety tutaj tarcza typu dwieście osiemdziesiąt osiem milimetrów, czyli ta prawie największa, pomijając R S A, no nie wyjdzie. Dobra, co dalej, mili Państwo? Tutaj z tyłu jest klucz dwadzieścia jeden. Eee, w zasadzie się to robi tak, że eee, dwadzieścia jeden? Tak. Że tu można by pociągnąć młotkiem. W zasadzie się to robi tak, że z kanału zakładamy długą lagę, ona idzie tam do dołu i możemy pociągnąć czy z podnośnika, tak? No tutaj nie mamy takiej możliwości. Ziemia jest za blisko, ale spróbujmy to zrobić tak. Poszło. Drugi jest na dole. O. Poszło chyba. Poszło czy nie poszło? Czy mi się obraca tam na śrubie? Nie widzę, czekajcie. Ta, ta śruba trochę jest zjechana, ale poszło. No i dobra, bierzemy grzechoteczkę i te dwie dwudziestki, jedynki, te dwie duże śruby wykręcamy. No i mamy, spójrzcie. To są dwie takie lożki. Jarzmo. Całkiem czyste w miarę. Tu oczywiście zaraz będziemy czyścić. No i tarcza. O, spójrzcie na moją tarczę. Swoje przejechała. Ma jakieś znaki tu. Co to jest za fabryka?
Nie widzę. Wewnątrz skorodowane. No, wewnątrz słabo, może dlatego biły mi koła. Nie, no słabo. No dobra, słuchajcie. Bierzemy się za czyszczenie, to na złom. Znaczy sprawdzimy sobie jeszcze yy, grubość tej tarczy, ale to zaraz. Czy ona się już nadawała, czy jeszcze nie? To sprawdzimy. Ok. Co teraz? Wyrzućmy. Teraz, mili Państwo, musimy trochę to obczyścić. Ja nie mam tu takiego przyrządu, który się nakłada bezpośrednio na piastę i czyści. Ja po prostu użyję szczotki drucianej tego typu. Objedziemy to wszystko tutaj dookoła. Wyczyścimy, wydmuchamy i będzie ok. Słuchajcie, no co, wygląda całkiem, całkiem. Zaraz to walnę sprężareczką. W międzyczasie co? To trzeba by wyczyścić, nie? Tutaj założę tarczę wzdłużną, albo najpierw pojedźmy to trochę z góry. No i spójrzcie. Przede wszystkim te miejsca, gdzie chodzą klocki. Nie? Elegancko. Czyścimy. I już tutaj te miejsca styku wszystkie przylgnie. To zaraz wyczyścimy. No dobra, ale teraz kolejnym krokiem jest, wiecie co? Przed złożeniem to bym chciał wyczyścić. Ale żeby to wyczyścić porządnie, to trzeba by schować tłoczek. Tutaj weźmy przyrząd do cofania tłoczków. Widać to tam jako tako. O. Schowajmy tłoczek, no bo bez złożenia tłoczka i tak nie, nie wsadzimy klocków, nie? Nowych.
Jedziemy. No możecie sobie to wcisnąć czym tam chcecie. Tutaj jest tłoczek przedni po prostu wkręc-, wciskany. No i spójrzcie. Tłoczek schowany w całości. Tu w międzyczasie obejrzałem tą gumeczkę. Tam pod spodem jest czyściutko. Zbytnio się tu nad tym nie będziemy. Jedziemy z czyszczeniem. Przede wszystkim tutaj przylgnie, tak? Tutaj tak naprawdę nic nie, nie pracuje. Te przylgnie tylko. No. Tak nie, bo sobie po, gumę porwę. Czekajcie, zmienię na tamtą szczotę. Nie wiem, czy tu słychać mnie dobrze, bo tu wiatr wieje mi. Także tak nie, żebyście tej gumy nie porwali. Kto tam jest purystą, to może sobie to tutaj teraz pomalować. No to mnie trochę szarpnęło. Tutaj są takie korozje wewnętrzne, ale one na nic nie wpływają. Dobra, poproszę sprężarkę. Teraz to wydmuchujemy. Słuchajcie, zakładamy tarczę i składamy ten temat, bo tu nie ma na co się... Uwaga, będzie głośno. Dobra. Tu mi trochę podrapało rękę, ale to tam odrobinę. Dobra, teraz jeszcze zostały nam, słuchajcie, te tutaj e, kołeczki. Ja tutaj poproszę syna, żeby mi to przytrzymał, a ja sobie to objadę. Trzymaj to, włącz. Są gładkie, czyste, bez tych czarnych nalotów. Papierkiem, no nie polecam, papierkiem nie powinno się tego robić, żeby tu nie zedrzeć. No bardzo jakiejś większej gradacji, jak nie macie czym, no to można oczywiście to wyczyścić. Ok, teraz tak, zmywacz do hamulców. Bierzemy, nowa tarcza. To sobie myjemy. Tak, zmywacz, tarczę nową poproszę. Tu sobie też przemyję.
O. Nie ma potrzeby tak naprawdę. No ale okej. Tarcza nowa, o jaka ciężka. Ja się przemyjmy, nie wiem co tu za tłuszcz był. Najpierw od wewnątrz. Nowa śrubka. Tarcze, tarcze Boscha, jak to u mnie zwykle. Najpierw łapiemy nową śrubeczkę. Tam na dole. Torxem trzydzieści. O. Stare sobie zachowam, bo mam Ori. Co Ori to Ori. Dobra, cyk. Łapiemy. Ten, o, ten do hamulców to wysech, także tu się nie martwcie, że... O. Doczepiamy. No i co? Zmyjmy ją tutaj z zewnątrz. Z tego tłuszczu mojego. O, o, o. Ona momentalnie, sprawdźcie, wysycha. No i co? Jarzemko. Tych śrub dużych nic z nimi nie robimy. Nie ma potrzeby. Można je ewentualnie. Można, no dobra. Niech będzie. Będą, tu się więcej nic nie robi. Jarzmo też sobie zmyję. Nie wiem po co w sumie. No zmyję te tutaj miejsca, gdzie czyściłem. Okej. Okej. Chwilę niech przeschnie. No, moment paruje. No i co? Zakładamy. Mam zaciski A T. Volkswagen. Dobra, jak to idzie? To idzie tak jakoś. Nie, to idzie tak. Śrubkę w otworek. Łapiemy najpierw górny.
Dobra, dokręcamy, słuchajcie, grzechotką ile możemy. No teraz musimy założyć niestety, ale, że tak powiem, sztywną pałkę. Albo to zrobimy, czekajcie, tak, że trzeba to jednak jeszcze trochę dociągnąć. Ten zacisk, czekajcie, przełożę sobie na drugą stronę. O. No i tam od dołu trzeba tak ułożyć klucz, żeby można było go w jakiś sposób pociągnąć. Czekajcie, to tak. Trzeba metodą prób i błędów tak ustawić sobie na łbie śruby. O. No i dobra, ciągnij do oporu, do góry. Hej, hop. No, ile masz siły? Dwoma rękami.
Ale nie, bo tutaj już nie daję rady, bo tu przeszkadza.
A, tu już no przeszkadza zderzak, nie? No ale musicie sobie tak poradzić, no niestety. Albo jedziecie na kanał, albo dajecie do mechanika. Ale pokazuję wam, jak to można zrobić pod domem. O, ciągniemy. Nie, tam z samego dołu. No, hej. Poszło. Znowu przekładamy kluczyk. O jeden ząbek. I powinno się to dać dociągnąć od dołu. Dawaj. Dwoma rękoma. Hej. Starczy. No dobra, teraz drugi. Tak samo. Tam na dole. Do zderzaka. No i słuchajcie, jarzemko jest zrobione. Poproszę klocuszki. Klocuszki są Boscha oczywiście, jak u mnie. Ten wsadzamy tu. A ten klocuszek, słuchajcie, ja to odsunę trochę, żeby było lepiej to widać. O.
Zdejmujemy jarzemko, nie, zapom- nie zdejmujemy zacisk, nie zapomnieć o drucie. Tu go tak układamy, jak był, tak, żeby nie był z drutem pokrzywiony. Klocuszek, gniazdko. Z drugiej strony, jak to ma czujniki, to jeszcze będzie czujnik do przełożenia. Klocki miałem z czujnikiem, a z systemu y, czujnika do klocków po prostu nie mam. Od, odciąłem i już. Dobra. Słuchajcie, cyk. I to dam. Bierzemy te dwa trzpienie. One same się powinny w swoje otwory wpasować. Żadnej filozofii też tutaj nie ma. Łapiemy najpierw jeden, żeby już nam nic nie odskoczyło. Niczym nie smarujemy żadnych śrub tutaj, ani gwintów. Dobra, pierwszy wkręcamy odrobinę. Drugi na dole też. I tu będziemy musieli trochę popracować zaciskiem, żeby wchodzi ładnie. Dobra. Myk, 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 myk. O, te tutaj pięćdziesiąt niutonometrów. Ok, nie przesadzamy. Nie zapominamy teraz od razu o czopkach zaślepiających. No i na koniec ta sprężyna. Do czego ona służy? Ona służy do tłumienia brzęczenia klocków. Do, do wstępnego napięcia, żeby nie, żeby one nie brzęczały, jak są odpuszczone od tarczy. O, naciągamy w otworek. Dobra. Słuchajcie, teraz weźmy, weźmiemy mikrometr i zmierzymy grubości tarczy. Tutaj na niej jest napisane, było napisane, że grubość nominalna dwadzieścia pięć, a grubość minimalna dwadzieścia dwa milimetry. Weźmiemy teraz mikrometr i pomierzymy te tarcze. Ok. dwadzieścia pięć, to mam taki do dwudziestu pięciu. Myślę, że powinien złapać.
Z tej strony mam miernik. Gdzie wejmę to na brzegu. Było jest dwadzieścia pięć z groszami. Tak? To teraz weźmy starą tarczę. Weźmy, czy tutaj ona ma tu taki rant grubaśny. Dobra, gdzie ma wskaz z tej dwadzieścia dwa dziesięć. dwadzieścia dwa dziesięć. Z drugiej strony miała dwadzieścia dwa trzydzieści. Także tarcze w miarę równomiernie się starły. Są na granicy swojej przydatności, czyli amortyzacja, słuchajcie, sto procent. Bardzo mnie to cieszy. Także hamulce mamy zrobione. Słuchajcie, yy, ten zestaw teraz przez sto kilometrów należy delikatnie traktować. Musi zedrzeć się tutaj ta farba. Tu jeszcze sobie pozwolę potem umyć jeszcze raz z moich paluszków. Niech ta farba się delikatnie zedrze. Przez sto kilometrów nie, nie, nie deptajcie na tych hamulcach, żeby ich nie, nie przegrzać i nie, nie pokrzywić tarcz. Także taki filmik. Pozdrawiam Was ciepło przed weekendem majowym. Miłej zabawy, zimnego browarka i fantastycznego ogniska. Trzymajcie się ciepło, hej.